Słodkie intro. Witamy Was bardzo serdecznie, tu Miku, raczej Słodziak.
I Bercik.
E, bo Miku mam przezwisko, ale tak ogólnie to jestem Słodziak. Gramy dzisiaj mecz Borussia Dortmund kontra Bayern Buja. No i gramy mecza, składy ustawione jak zwykle. E, nie jak zwykle, bo tylko drugi raz. Graliśmy mecz rozgrzewkowy, niezbytnio dobrze nam wyszedł, ale jakoś wyszedł. Trochę się rozgadałem, Bayern Borussia Dortmund mecz towarzyski Allianz Arena. Komentarz meczowy Słodziak.
I Bercik.
I Bercik. <laughs> Skład Bayernu. Nie będę mówił, przeczytajcie. No i skład Borussii. Słodziak gra Borussią, a Berci gra
Bayernu.
Bayernem. Kurwa. Sędzia! Łysa pała, który ma włosy. Dobra.
Tylko drugi raz.
Zaczynamy ten e, przecudowny mecz, który jeszcze się nie zaczął, ale już się zaczął. E, Bu... Błaszczykowski.
Ach.
Błaszczykowski. Ładnie do Lewandowskiego.
Cały czas ty przy piłce.
I... Aj, myślałem, myślałem, że łupnie.
Ale zablokował.
Tak jak, tak jak wtedy, jak graliśmy. Nie nagraliśmy tego oczywiście, ale graliśmy Portugalia, Hiszpania. To ja Ronaldem, ja grałem Portugalią i tak ładnie łupnęłem z połowy.
Już jeden zero.
Nie! Jak to możliwe?
Zamknęły ci się oczy chyba. Akurat mrugnąłeś.
Nie? Nie mrugnąłem. Ja zawsze mam otwarte oczy.
To czemu wpadła bramka?
Przez moją nieuwagę.
Bo trzeba było więcej gadać.
No dobra. No, a, Sifeta. Ale o co chodzi? Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi. Gadaj coś.
Co?
Gówno.
To <laughs> jest jedz.
<laughs> Nie.
Weź na ramię zanikaj.
Dobra, ale mama też nie lubi gówien.
Ale poprzeczka.
Rzecz kuna.
A byłoby dwa do jajka.
<laughs> Ale o co ci chodzi z tym jajkiem? Będziesz miał tylko jedno. I tak masz jedno.
No to nie chodź wcale.
Chyba. Nie wiem, nie podglądałem cię, twój brat mi mówił.
Ta na pewno.
No, na serio.
Ja nie mam brata.
Masz brata takiego małego, który się da bić.
A no ta, ten lamus. Zapomniałem.
Eee, fuck. Fuka, fuka, fuck, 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 fuck. Patrzcie, fuck to jest odwrotnie kwa, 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 kwa. Macie? Nie kumacie? Jak nie kumacie, to nie. A jak kumacie, to jesteście słodziakami. Tak jak ja. Ale nie wiecie, nie podszywajcie się pode mnie. Albo ja się podszywam, ale nie wiem, to jest takie wymyślone dla jajec. Ej, spalony.
A, srany prędzej.
Nie?
Ten sędzia to chyba okularów nie nosi.
No, no bo nie ma wady wzroku?
No, y, właśnie udowodnił to, że ma.
Jak?
No, bo nie było spalonego. A on powiedział, że był.
Był. Oh no! Olić! Druga bramka nie naj...
Nie, fajnie,
Weidenfeller! Fioletowo-koszulkowiec.
Teraz dośrodkowanie. Go! I jeszcze gece, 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 gece. Lewandowski. Ale ładna dziura.
Ależ będzie bramka.
I Błaszczykowski. Czy będzie sam na sam?
Ależ był. But.
Co ja zrobiłem?
But był, tu bramkę, patrz.
Jaki but? Nike czy Puma?
Nie wiem, na czole nie ma napisane.
Ale ładnie uderzył Hummels.
Tylko trochę za wysoko.
Zawsze mi się...
O, to ja zrobiłem, ale...
O! Jeszcze Lewandowski gol!
Ależ... Ależ ten pierwszy strzał był ładnie wybronił.
No, ale już drugiego nie dał rady.
No.
Dziwne mają oczy, tak jakby ich inni nie, nimi nie ruszali. Patrz, patrzcie, patrzcie, patrzcie. But i Lewandowski, piękny gol.
No.
Piękny gol dobitkowy.
To można nazwać, że piękna dobitka, a nie piękny.
Piękny dobitkowy gol. To, moja, to moja wersja.
Ale żeś dowalił teraz.
No Gece, myślałem, że on ładnie uderzy. O nie, ten Gecek jest mały.
Bucę chyba.
Kuca? Mamy taką pani, Kuca! Kuca, kuca, kuca! Kuca, kuca, kuca. Pani Kuca, kuca. Albo skoneczna. Cały czas skacze na lekcji. Do wszystkich.
I zęby dostanie kiedyś. To nie będzie skakała.
Ty dotknąłeś ręką, co to jest?
<laughs> W kupa. I znowu. Ej, nie.
Dostałeś ręką kupa.
Co?
Weź, bo piernę bąka.
Co jak śmierdział?
No i co?
Mi się kamerka <laughs> wyłączy.
Monitor prędzej.
No to wszystko się wyłączy naraz.
O, jestem przy linii, jedziemy, jedziemy.
No to zobaczymy, czy tak będzie. Ale ślizga. Nie wiem gdzie. Nie wiem po co.
O no, co on zrobił? Błaszczykowskie! Błaszczykowskie!
Trzy minuty. Dolicza sędzia.
Błaszczyk Owski.
Owski.
Ding, zeszliśmy soczek.
A ty mi dwa.
Nie?
Tak?
Musimy powiedzieć coś równocześnie.
Dobra, idź spać.
Weź na ramię, zanieś mamie.
Ale co? Coca-Colę? Ale super! I koniec pierwszej połowy.
Bercik bardzo cieszy pupę, jak mu mama liże dupę. <laughs>
Usłyszałeś to dzisiaj w szkole i teraz gadasz, cieciu.
No i co?
Główienko.
To zjedz równianko.
Weź na ramię zanieś mamie.
Nie. Ty to też usłyszałeś od jakiegoś pedałka.
A ciebie.
Może? <laughs> Nie, to nie ode mnie. Ty to prędzej wymyśliłeś na informatyce.
Nie?
Tak.
Nie?
A że już chodzimy do y, pierwszej liceum.
<laughs> Aż i dowali teraz. Nie,
Y, nie no, chodzimy ogólnie do zerówki. I mama mi mówiła, żebym nie siedział długo na nocniku, bo za długo tam siedzę, bo czytam książki.
sam to słyszałem.
O, ależ zblokował ten strzał.
Rodzice muszą mnie dobrze wychowywać, bo mi się normalnie przewróci w głowie. Czy dostał w jajka? Chyba.
Jajca dostał?
No. Myślę, że ten odcinek będzie dosyć fajny. Nie wiem, jak dla widzów, może będzie fajny, może będzie śmieszny, może będzie duparaśny, może będzie gówniany, tak jak...
Dostał kop.
Ee... Riversika?
Ale lamus.
Żartowałem. Nie przezywam cię. Ty... Gównie?
E, ale tekst.
Idź na stronę gówna. Czyli gówno.
No nie, ten twój bramkarz jest do kitu. Ma wszystko broni.
No.
Ler, w ogóle. Faul był. Będzie rzut karny? Nie, rzut wolny.
I tak nie trafisz.
No wiem. Tylko w mur. Ale tak same grubasy tam stały, to się nie dziwię. Że cały bramkarz zasłonił. Daj tą piłkę do mur. Nie! Nie! Hep, hep, hep. A to jest jeden jeden.
G C. No tak.
A ja myślałem, że przegrywam.
Ale świetne podanie. Kto to tak zapodał?
Jakiś tłusty Witek Magda Gessler.
O fuck!
<laughs> Dobre.
Bym walnął samobuja. Nie!
Brawo tobie. Dzięki za asystę.
Co ja zrobiłem?
Dzięki za asystę. <laughs>
<laughs> No!
To było dobre. Ja bym się śmiał, jakbym tego nie trafił.
A ja bym się śmiał, jakbym obronił. Nie, no serio.
Dzięki za tą asystę i że może pier pierwszy raz z tobą wygram na filmiku, bo pierwszy filmik z tobą przegrałem.
Lewy doski!
But! Mów cyca.
Zaraz walnę ci buto w ryj, chociaż mam skarpetki.
No to ja się już bardziej cieszę, bo twoje skarpetki mnie nie boli.
Mów głośniej, bo nasi trzej widzowie nie słyszą.
Zamknij się, cieciu.
Mam mało widzów, ale czemu? Oczywiście możecie mnie zasubskrybować.
Ale lipa, poprzeczka.
Zasubskry- zasubskrybować kiedy chcecie, o każdej porze, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Yy, yy, nie.
Jestem w szkole. No, tylko trochę.
Nie, możecie mnie subować, no serio. Ni, nic to wam nie szkodzi, a dla mnie to jest dobre, nie? Możecie też oglądać moje filmy, które są czasami śmieszne, może was bawią, albo nie wiem, macie jakieś inne reakcje, choć nie wiem jakie. Może się cieszycie, dreszcze wam może przechodzą, że oglądacie mnie, bo jestem taki fajny i Bercik jest taki fajny. W ogóle z kim nagrywam, to oni są fajni i śmieszni też. Może, jak wam się to podoba, choć mi tam się moje filmy podobają. Jak chcecie, żeby coś było w nich zmienione, to proszę piszcie. Ehm, ja z chęcią to obejrzę te komentarze, nie będę tak jak inni, że niektórzy nie czytają w ogóle tych komentarzy, ale ja będę je czytał z chęcią. No dobra, a przejdźmy teraz do meczyku.
Już się nagadałeś?
<laughs> Troszeczkę. Nie! What the fuck?
Zawsze przy końcu laguje. Co nie?
No.
Coś jest w tym.
Może ty pod koniec walisz bąka ze strachu. Dlatego.
No walę bąka, także... Także <laughs> normalnie komp muli. I klatkuje. Strasznie.
No i zaraz będzie tak jak w jednym z filmików nieudanych do nagrania, że nie widzieliśmy piłki.
O nie! Nie!
Ale udany ślizg.
I czy to będzie ostatni... Ostatnie coś tego meczu?
Fragment.
Jeszcze Lewandowski! Nie, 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 nie. I koniec meczu! Bercik wygrywa dwa jeden i jest dziwnie.
Dziękujemy Państwu za oglądanie, jeżeli będziecie oglądali.
E, o, oczywiście możecie dać łapkę w górę, zasubskrybować, co chcecie, tylko abyście coś zrobili.
I pamiętajcie o podawaniu y, tych, no, propozycji meczu.
Propozycji meczu. I o siedmiu łapkach w górę. No dobra, my się z wami żegnamy. Cześć!
Cześć!